Cześć. Dzisiaj film, który może zaoszczędzić nam dziesiątki, setki, jak nie tysiące godzin. Film przyda się każdemu. Mechanicy raczej mają taką wiedzę, ale jeżeli czasem coś dłubiecie w samochodach, to myślę, że może Wam się to przydać. Opel Vectra C tutaj jest idealnym tego przykładem, już Wam mówię dlaczego. I słuchajcie, wiecie, że u mnie filmy w większości nagrywane są bez żadnych cięć, bez poprawek, więc sorki, jeżeli czasem coś nie powiem idealnie, idealną polszczyzną. Temat uszkodzonych sterowników silnika. No i tutaj przykład tego auta idealny. Vectra ma bardzo fajne, nie zawsze takie same oczywiście, yy, <clears throat> objawy uszkodzenia silnika. Co może być? Zła praca po odpaleniu silnika. Potrafi ten samochód zgasnąć. Oczywiście wszystkie inne auta mogą mieć to samo. Po yy, nagrzaniu się silnik może pracować gorzej, ale może też na przykład się wyłączać. Yy, co tutaj, tutaj idealny przykład. O, podczas uruchomienia zimnego silnika auto nie pracuje na podwyższonych obrotach, tylko na niskich, tak jakby był silnik już w pełni rozgrzany. Mm. <laughs> Zrobiłem cięcie, bo się zająknąłem. Check engine. Mm. I teraz tak, fajny też tutaj był przykład i to jest nie pierwszy Opel, którym to zdiagnozowałem prawdopodobnie tą usterkę, chociaż słyszałem, że gdzieś pomaga jakaś aktualizacja sterownika. Nie wiem, czy to aktualizacja samego oprogramowania, czy po prostu wymiana sterownika, bo jest uszkodzony, naprawa. A tak jak mówię, może możliwe, że wymiana na inny z przegranym, przegranymi wszystkimi danymi, zrobienie klona. Słuchajcie, fajny przykład w tych Vectrach. Pracuje Wam auto na wolnych obrotach bez klimatyzacji. Chodzi spoko, a za chwilę chodzi jak gdyby na trzy cylindry, tak wypadają, nie wypadają te cylindry, ten, ten zapłon. Włączacie klimę, jest lepiej. No i takie auta w tym roku obejrzałem dwa, odrzuciliśmy, ale na całokształt, nie tylko na to. No i słuchajcie, wbijacie sobie w komputer diagnostyczny, jakiś tam interfejs, no wydaje mi się, że ten E L M z Allegro, z Allegro za dwadzieścia złotych to nie ogarnie tego, ale na pewno. Ale wbijacie i macie na przykład różne błędy. Ale oprócz błędów patrzcie sobie jakieś parametry. Nie chodzi o wszystkie mega szczegółowe, ale na przykład dalej zróbmy przykład tego konkretnego samochodu. E, ogrzewanie sondy lambda drugiej. No bo wiecie, tutaj są dwie sondy lambda, jedna przed, druga za katalizatorem. Dalej chyba nie było błędu z przepływomierza powietrza, nie pamiętam, ale wchodząc na parametry przepływomierza, w jeden dzień są parametry, w drugi dzień parametrów nie ma. Stoi napięcie na zero. No i na start, kurczę, zacząłem od przepływomierza. Mam przyjaciela tutaj, który ma taką samą Vectrę, to ogólnie podobną, no nie identyczną, ale ma z tym samym silnikiem. Podmiana przepływki, brak reakcji, brak zmiany. Byłem pewny, że to nie to. No i co tutaj jeszcze było? Czy coś były jeszcze jakieś parametry? O! I jeszcze taka jaka dygresja. E, Może to być objaw co najmniej dwóch uszkodzeń. Jeden to sterownik silnika, a drugi lewe powietrze. Słuchajcie, jedziecie sobie gdzieś tam powoli, dwójeczka, pyrkacie tysiąc dwieście obrotów. Tak, wiem, że jest niezalecane, ale pyrkacie sobie tysiąc dwieście, tysiąc pięćset obrotów i samochód jedzie wam tak taka żaba. Przyspiesza, hamuje, przyspiesza, hamuje, jest to mega uciążliwe, ale jednocześnie na przykład jedziecie sobie z górki, puszczacie sobie gaz, wchodzicie sobie na chwilowe spalanie, jeżeli oczywiście macie, czy to będzie w B M C ekonomizer, czy w Oplu wchodzicie z kompa i zamiast spadać do zera, to spalanie wynosi, nie wiem, litr, dwa, pięć, nieważne. Może to być, może być tutaj przyczyną albo lewe powietrze, albo uszkodzony przepływomierz, <coughs> albo jakieś uszkodzone podciśnienie gdzieś tam, nie wiem, do parownika od gazu, jeżeli macie, czy tam na przykład do serwa. No i co? Ale tutaj okazało się inna przyczyna. Okazał się sterownik. Znalazłem w końcu firmę, która naprawiła mi ten sterownik, bo kiedyś wcześniej wysyłałem do innej, byłem mocno niezadowolony. To była inna Vectra, Vectrę sprzedałem po kosztach swojej e, bliskiej osobie. Dużo, dużo, dużo taniej. Tak naprawdę ja osobiście na tym aucie straciłem. Eee, po prostu wiedziałem, że jest ta usterka, serwis nie dał rady. Byłem e, praktycznie pewny, że jest dalej uszkodzony sterownik, pomimo że naprawili mi, wymienili mi teoretycznie na inny, ale tutaj dałem trochę ciała, ponieważ e, nie zaznaczyłem sobie tego sterownika i dalej to nie działało. No nie będę mówił, jaka to jest firma. Teraz trafiłem w końcu bardzo rzetelnego człowieka. I powiem więcej. E, rozmawiałem z dwoma osobami od Opla. Aha, jeszcze jako dygresja. Poprzednia Vectra zjeździła dwóch elektryków, trzech mechaników plus mnie. Daliśmy rady. Ostatnia osoba mega się przyłożyła. Wszystko, co było możliwe, chyba zrobiła, sprawdziła. Poddaliśmy się, uznaliśmy, że sterownik. Po podmianie sterownika okazało się, że dalej nie jest idealnie, ale tam była in-, inna przyczyna. Tam siedziała inna rzecz. Tam tylko i wyłącznie samochód zaraz po odpaleniu gasnął sobie. Albo gasnął, albo nie gasnął. Czasem pochodził chwilę dłużej, czasem nie. Jak się nagrzał, wszystko było już idealnie. Oczywiście było zrobione wszystko, co sobie możecie wyobrazić. Od pompy paliwa nowej po sprawdzanie kompresji, czujnik wałka, uszczelnienie silnika. Pełne uszczelnienie silnika, tak. No i co? Dlaczego mówię o tym sterowniku silnika? Bo czasem może być tak, że będziemy grzebać, sprawdzać, podmieniać trzydzieści rzeczy, które nie działają, sondy odkręcać, odcinać te sondy, a może przyczyna jest w sterowniku silnika. E, są firmy, które za sprawdzenie wezmą jakieś sto pięćdziesiąt złotych. E, nie mam dużego rozeznania, bo nie jest to częsta przyczyna awarii, ale zdarzyło mi się. Druga taka sama st-, sytuacja, znaczy też, że był uwalony sterownik. Miałem kiedyś pastucha B pięć, sto trzydzieści koni chyba w dieslu, jeśli dobrze pamiętam, i turbo strasznie późno wstawało. No oczywiście pierwsza myśl, albo N siedemdziesiąt pięć, grucha, czy tam turbina, turbina poszła do sprawdzenia, teoretycznie była trochę uszkodzona muszla, muszla została wymieniona bez poprawy. Od razu druga diagnostyka, sterownik silnika. Okazało się, że było uszkodzony, coś tam został poprawiony, e, samochód jeździł potem perfekcyjnie.
Mówię Wam to, bo tak jak to przedtem już napomniałem, często błędnie to diagnozujemy, a w sposób, który opisałem wcześniej, czyli kilka różnych awarii, yy, możemy wstępnie uznać, że nie zepsuło się wszystko naraz. No okej, jak kupujemy auto, no to jest duża szansa, może być popowodziowe, na to musimy uważać. Może był jakiś wypadek, może jest problem z masą, może jest gdzieś przecięta instalacja, nie wiem, ktoś zakładał zderzak, czy tam, nie wiem, wymieniał pompę yy, hamulcową, gdzieś tam zahaczył jakieś przewody, może wypiął wtyczkę, nie wiem, ale jeżeli auto macie długi okres czasu, wszystko jest ok, a nagle wywala mega dużo błędów, ja osobiście zacząłbym od sterownika silnika. Dzięki, mam nadzieję, że film się podobał, jeżeli tak, proszę daj suba, łapkę w górę i możesz udostępnić mój kanał. Trzymajcie się, cześć. Jednak postanowiłem coś, coś Wam jeszcze dograć. Mamy tutaj Vectrę C jeden osiem, przebieg wynoszący trzysta pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, instalacja gazowa. Samochód przełączył się na gaz, jestem ogólnie ustawiony, umówiony do mojego ulubionego serwisu na regulację gazu, ale pokażę Wam, jak, ten, jak to auto przy takim przebiegu potrafi pracować. Pamiętajcie, przy takich przebiegach już będzie każdy silnik częściowo zużyty. Jeden troszkę bardziej, drugi troszkę mniej, a niektóre felerne silniki będą już siedem razy remontowane. Mamy teraz pracę na gazie. Cykają sobie wtryskiwacze. O, gdzieś tutaj słyszę powietrze. Nie, to pasek. E, przełączymy sobie na benzynkę. Gdzie jest ten przełącznik? Jest. O, nie, nacisnąłem. Osobiście uważam, tak jak mówiłem, podmieniałem. Osobiście uważam, że jak na ten przebieg, a w ogóle jak na nawet trzy razy mniejszy, ten silnik pracuje wzorowo. Przedstawię Wam w sposób obrazowy, o co chodziło mi z tym chwilowym spalaniem. Puściłem gaz, mamy spalanie zero. Trzymam sobie delikatnie gaz, jadę sobie ze stałą prędkością, zapnę na przykład tempomat na ułamek sekundy. No, na sekundy. Mamy cztery litry, dwa dziewięć. Wyłączam tempomat, puszczam gaz. Widzicie, od razu spadek jest do zera.